Witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie kurczaczki. Wczoraj robiliśmy taki koszyczek baranek. O. I mówiliśmy sobie troszeczkę o numerach alarmowych. Zrobiliśmy sobie taką przypominajkę, gdzie mieliście zapamiętać kolory numerów alarmowych, czyli czarny policja, czerwony jest straż pożarna, niebieski pogotowie ratunkowe i numer alarmowy. Numer do policji to dziewięć dziewięć siedem, numer na straż pożarną dziewięć dziewięć osiem, numer na pogotowie ratunkowe dziewięć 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 i numer taki uniwersalny sto dwanaście. Mówiłam Wam też, jak ratować ludzi, jak, że, że jest to bardzo ważne i mam nadzieję, że to wszystko już pamiętacie. A dzisiaj zrobimy sobie mm, kurczaka na takim patyczku, na szaszłyczku. Powiesimy go na szaszłyku. Ja mam akurat taki duży szaszłyk, patyki do szaszłyków. Do tego będą nam potrzebne pewne materiały. Jest do tego potrzebny żółty kartonik. Ja zaraz narysuję tutaj, bo sobie od, od, odrysowałam, ale tego nie widzicie. Do kamery może pokażę bardziej. Nie widać. O! Tak sobie naszkicowałam taką gruszeczkę. Teraz ją troszeczkę bardziej naszkicuję, żebyście widzieli. Najlepiej jak zrobicie to sami. Narysujecie sobie na większym, troszeczkę większym kartonie, najlepiej sztywnym, gruszkę. To jest brzuszek naszego kurczaka. Narysujemy sobie jeszcze, jeszcze skrzy-, główkę naszego kurczaka. Taki kołnierzyk mu zrobimy. Głów-, główka nie musi być żółta, może być także brązowa. Ja nie mam akurat już więcej materiału, więc zrobię z żółtej, którą przyczepimy do naszej gruszki. To będzie główka.
Potrzebny nam jest jeszcze ogon kurczaka, czyli te pióra takie, co mu z tyłu, z tyłu wystają. Kurczak, kurczak tak samo jak i kura. E, kura, kogut i kura, no wiadomo, kogut jest bardziej kolorowy, kura jest bardziej właśnie taka żółta, no i więc nasza kura, nasz kurczak będzie właśnie taki żółty. Narysujemy jeszcze sobie łapki kurczaka. Ja, ja odrysuję je tutaj. Najpierw zrobię jedno skrzydełko, a potem jak wytnę, to odrysuję drugie. Bo chodzi mi o to, żeby one były dokładnie takie same, dwa. O. Tak samo zrobię z nogami kurczaka. Zrobię dokładnie jak, jak, jak wytnę tą, to wtedy zrobię drugą. Narysowałam jeszcze grzebień kurczakowi. I jeszcze narysowałam mu tutaj takie łezki, które będę wycinać. To są nasze takie, jak kurczaki mają pod brodą. O, takie dwie łezki. I teraz będę to wszystko wycinała nożyczkami. Oj, za daleko odłożyłam. Wycinałam nożyczkami. I też nóżkę od razu podwójnie wytnę. Dobrze, uda się. Najpierw trzeba wszystko dokładnie wyciąć. Starajcie się zrobić to bardzo dokładnie, żeby nie było widać też e, naszy, śladu naszego e, ołówka na przykład, bo jak ołówkiem rysujecie, to go czasami widać. No, natomiast jak, tego, jak będzie bardzo mocno widoczny, to się też tym nie przejmujcie. Zawsze można gumeczką zatrzeć. Wycinałam podwójnie, więc mam dwie już dwie łapki kurczaka. Włożymy go sobie.
Tu jest bardzo drobno do zrobienia, więc za chwilkę to zrobię, bo wezmę mniejsze nożyczki. I wytnę jeszcze naszego, naszą grdykę kurczakową. O! Mamy tutaj taką grdykę kur-, kurczakową. Wytniemy też skrzydełka. Skrzydełka chciałam zrobić podwójnie, więc zagnę bardzo blisko siebie, żeby one się jednocześnie dwa wy-, wycięły. O. Do tego trzeba, wiadomo, mieć dobre nożyczki, żeby to ładnie zrobić. Mhm. Jeszcze tutaj ładnie przetniemy. O, i mamy już skrzydełka kurczaka. Właśnie w ten sposób. Teraz wytniemy główkę. Już wszystko ładnie powycinamy, to wtedy będziemy kleić. Na razie, na razie nie kleimy. I oczywiście przyczepiać na naszego szaszłyczka. Wtedy będzie można go wstawić do koszyka. Będzie nam ozdabiał koszyczek albo do, do owoców, na przykład na mazurka możecie, możecie też go wstawić. Będzie też ozdabiał mazurki. Ok, mamy główkę. Teraz wycinamy brzuszek kurczaka. No i oczywiście szyjkę, bo to jest jak gruszka, gruszka to będzie taka szyjka nasza.
Mamy wycięte. Wytniemy teraz naszą pupę, można powiedzieć. To jest e, ogonek, ale ją to będzie na, na takim jakby z tyłu. E, I na tym przyczepimy naszą wykałaczkę. I tu jest potrzebna nam, e, jest nam potrzebny, e, mm, potrzebna nam jest taśma klejąca. Także przygotujcie sobie taśmę klejącą. Może być dwustronna, może być jednostronna. Ja nie mam akurat dwustronnej, więc będę używała takiej taśmy bardzo grubej, ale ona mi będzie tutaj dobrze trzymać. Po prostu wezmę taśmę, którą mam w domu, taką szarą, grubą, do pakowania różnych ciężkich rzeczy. I ja akurat tą użyję. Nie będzie tego widać. Już mamy wycięty. Mhm. Właściwie wszystko mamy wycięte poza, poza naszą główką. Wezmę nożyczki. Dobrze jest, dobrze jest mieć też małe nożyczki. Większe i mniejsze zawsze się przydadzą. O. To jest troszeczkę większa technika wycinania, ale ja już wiem, że Wy już potraficie. Już po tylu zajęciach ze mną to już na pewno potraficie wycinać. O. Mhm. Hop.
No i mamy już taki grzebyczek, który będziemy przyklejać na główkę. Dobrze, tu już mamy zrobione. Dobrze, przyszedł czas, żeby Wam pokazać moje, moje już zrobione, e, zrobiony taki dziobek. Słuchajcie, dziobek robimy w ten sposób, że jak mamy taki trójkąt, tak? Wycinamy, najpierw wycinamy trójkąt, tak? Po czym ten trójkąt zgniatamy ze sobą. No i jeszcze raz, zgniatamy ze sobą, zaginamy i, i widzicie, jak, jak zagniecie ten, tu, tu, bo on będzie na początku w ten sposób, tak? Jak zagniecie, to zrobi Wam się tutaj, i oczywiście tu będzie troszeczkę wyci-, wychodzić, tak? Więc trzeba, trzeba go tak ładnie przyciąć i te, widzicie, co tutaj jest? Na to będziemy przyklej-, to będziemy przyklejać do kartki, tak żeby to było, żeby to po prostu trzymał się ten dzióbek. I takie dzióbki zrobimy dwa. Jeden większy i drugi mniejszy. Jeden będzie na górze, drugi będzie na dole. Tak jakby pod spodem, tak? Ale oczywiście nie musimy dwa, dwa przyczepiać, to zobaczymy po prostu, jak on będzie wyglądał i wtedy przyczepimy te dwa. Do tego oczywiście będą nam potrzebne, będzie nam potrzebny klej. Ja mam tutaj już klej ten mocniejszy. Możecie używać w kleju w sztyfcie, jeżeli uważacie, że jest dla, dla Was lepszy. Ja teraz będę przyczepiała e, główkę. Główkę przyczepiamy w ten sposób, że nie całe, nie całą, tylko tak mniej więcej do połowy dajemy kleju, czyli na te wypustki, tak można powiedzieć. Mhm. No na kołnierzyk kurczaka. Wypustki, tak gdyby to odstawało, to nie odstaje za bardzo, no więc no tak właśnie tym klejem doklejamy.
Jak do kołnierza, to wiadomo, że gdzieś tak do szyi, żeby było wiadomo. O. No i już mamy zrobioną główkę kurczaka. Tutaj szyjka jest, jak widzicie. Potem można to pokolorować. Na razie robimy w ten sposób. Dobrze byłoby mieć, pamiętajcie, czyste, czyste paluszki do tego, bo to żółty kartonik to bardzo ważne jest, żeby było ładnie. Teraz doczepimy naszą grzyweczkę. I oczywiście też grzywki nie, cało, nie całą klejem, tylko odrobinkę tutaj odajemy kleju. Nie na całość, tylko w ten sposób. No, troszkę za dużo. I przyczepiamy do kurczaka. Ma już grzywę. Słuchajcie, ja oczka to przygotowałam takie troszkę nietypowe, ponieważ oczka kurczaka zrobię, słuchajcie, z takich ruszających oczek. I chciałabym, żeby miał duże oczka. Nie takie maciupcie, tylko takie duże, nie takie olbrzymie, jak tutaj są. Chociaż przyłożę i zobaczę, które będą lepsze. Mhm. Czy te większe, czy odrobinkę mniejsze. No i zaraz zobaczymy, które będą lepsze. Czy dwa takie, czy, czy takie. Wydaje mi się, że będzie bardziej wesoły, jak będzie miał takie większe oczy, nie? Nie te, tylko te większe. No chyba tak. To są naklejki, więc można je spokojnie odkleić. Takie dwa wielkie nakleić. Możecie oczywiście, jak uważacie, że mniejsze, to możecie zrobić mniejsze. No i uważam, że ten kurczak będzie po prostu bardzo śmiesznie wyglądał z takimi wielkimi oczami. Zobaczcie, <laughs> ruszają mu się oczka. Dobrze. Dobrze byłoby teraz właśnie przyczepić mu dziobek. Najpierw większy.
Klej dajemy tylko i wyłącznie tutaj. I paluszkiem trzeba pomóc sobie później to przykleić. To, żeby to wyglądało jak taki trójkącik, wiecie, o. Hop. Widzicie? Słuchajcie, możecie zostawić z jednym, jeżeli uważacie, że jeden będzie ok. I wtedy po prostu pod spód nakładać. I ja tak zazwyczaj robię, czasami daję dwa. Ale wiecie co, chyba teraz zrobię, ponieważ mam duże oczka, więc może, może być to jeden. Pokażę Wam, jak to, jak to by wyglądało, gdyby były dwa. Możecie zrobić dwa. Albo zrobić jeden. No. Dobrze, ja pokazałam Wam dwa, więc zrobię dwa. Niech będzie tak prawidłowo. Mhm. A w ten wtedy zginamy bardzo ciasno ze sobą, tak? Bo on już musi być mniejszy, więc po prostu ciasno ze sobą zgięte i pod spodem długopisem albo ołówkiem możecie docisnąć. Tak to wygląda. Pamiętajcie, że jak on będzie mniejszy, to po prostu będzie, e, będzie lepiej wyglądało, jak jest mniejszy. Wtedy wygląda tak, jakby on ich chciał jeść. Widzicie? I teraz pod spodem y, dam, dam mu grdykę jego. <laughs> Śmiesznie. Taką grdykę właśnie, żeby sobie musiał, mógł gulkać, tak jak koguty czy, czy, czy kurczaczki, to sobie tak gulgają, tak? Oj, wiecie co zrobiłam źle? Dobrze byłoby to pod to dać troszkę, o. Odrobinkę podciągnąć. Ołówkiem lub długopisem, znaczy długopisem, czymś takim właśnie yy, możecie sobie dociskać wtedy. To bardzo ładnie wygląda. Sobie dociśniecie, widzicie? Dobrze, a teraz tak, teraz przyczepimy mu e, łapki. Słuchajcie, ja zrobiłam łapki żółte, ale nie ma tu problemu, możecie zrobić łapki kolorowe. Taka zasada jest taka, że dzióbkiem ja zrobiłam taki, widzicie, żeby to wyglądało, że y, ja Wam specjalnie to pokazuję, żeby, żebyście potem mogli ład, ładnie to odrysować, czy narysować sobie tak, jak umiecie. Tak jakby skrzydełko aniołka. Jak przyczepicie tutaj, Prawda? To on będzie wyglądał trochę jak, jak aniołek taki, o. Mhm, z jednej i z drugiej strony. Już przyczepiam. Z jednej strony. No, docisnąć można, pamiętajcie, żeby wtedy się lepiej na pewno przyczepi. Z drugiej strony. I nasza kurka będzie śliczna, zobaczycie jaka. Możecie z tej kurki zrobić też, e, też oczywiście kurczaka, ale wtedy musielibyście e, zrobić kolorowy. Ja Wam może pokażę później. To jest nasza kurka. Kurczaczek. Gdybyście to zrobili w różnokolorowo i przyczepili tutaj z tyłu, to wtedy to wyglądałoby, wyglądałoby po prostu na, kurcza, na takiego kurczaka wielkiego, wiecie? Tylko długie musiałby mieć pióra. To ma za krótkie pióra troszkę. Dobrze, teraz przyczepimy mu właśnie ten ogonek, ale uwaga, ogonek jak przyczepiamy, trzeba go troszkę tutaj nagiąć, bo będziemy przyczepiać w ten sposób. Jeszcze bardziej. O, w taki sposób. Wtedy po prostu będzie to odstawało od siebie z tyłu, wiecie? Odstaje. Wtedy fajnie wygląda. Dobrze. Teraz zanim to przy, przyczepię, to na razie przyczepię nóżki. Nóżki jak tylko z góry daję klej, widzicie? I przyczepiam do naszego kurczaczka. Możecie tak, wiecie, na ukos zrobić, będzie wtedy fajniej, śmieszniej wyglądał. I też ogonek będzie widać wtedy. Nie będzie przeszkadzało, jak będzie przyczepiony patyczek wtedy. Także to bardzo dobrze jest zrobić na ukos. Mhm.
Jeszcze się nie, nie, nie zeschło. Tu już mamy w ten sposób zrobione i za chwilkę tylko zrobimy mu ogonek, który przyczepimy na taśmę. Już Wam pokazuję, jak tą taśmę przyczepię. Ja mam taką taśmę, ale jeżeli macie zwykłą taśmę, to możecie zwykłą taśmę użyć. Ja mam taką bardzo mocną. Troszkę może szkoda tej taśmy, ale jak się nie ma innej, to dobrze jest taka. Bardzo mocna, bardzo mocny klej ma. Mam się paczki na przykład przyczepia, słuchajcie. O, muszę ją odczepić troszkę, żeby tutaj... O, źle zrobiłam, że nie odczepiłam wcześniej. Dobrze. I taki kawałeczek, słuchajcie, bo mi jest dużo potrzebne. Poza tym nie może być za dużo, bo mi będzie go wtedy widać. Więc w ten sposób, tu sobie zagnę, żeby już nie musieć później tak odrywać. Potrzebuję paseczek z szaszłyka. Mhm. Widzicie? Do tego patyczka doczepiam sobie w ten sposób. Widzicie? Nie wiem, czy to nie będzie za duże, ale na razie, na razie próbuję zrobić. Dobrze byłoby teraz to skleić ze sobą w ten sposób i przytrzymać trochę. O, tak, nawet lepiej. Czyli z tej strony i przytrzymać. Bo to się musi zeschnąć. No, przyklejamy. Ponieważ tu nam się zrobił taki, widzicie? To ja to potem przytnę ładnie, żeby to wyglądało dobrze. O, zobaczcie, teraz przecinam, żeby, żeby to była taka hop. I jest ładnie już przyłożone. Ojej, co to takie? Klej się zeschnął troszkę. Nie szkodzi, tylko nie będzie widać. Ale to i tak zaraz wyczyś- wyczyścimy. Już mamy tutaj taki ogonek. Z jednej strony przyczepiamy w ten sposób.
Dobrze by było, żeby to nie było takie wielkie. Czyli już wiemy mniej więcej, jaka jest e, zasada, więc musimy, żeby to przykryło, nie może być za duży ten sa- szaszłyk. Czyli co mniej więcej coś takiego. I z tej strony przyczepiamy. O. Mocno przyczepić, żeby to się nie urwało. Ten ogonek cały będzie nam trzymał całego kurczaka, słuchajcie. I teraz dobrze by było to samo zrobić mniej więcej gdzieś tutaj. I jakby była taśma, taśma dwustronna, to by się dużo lepiej przyczepiło, więc ja teraz na ten, na ten szary plasterek przyczepię e, taką taśmę, ja zrobię sobie po prostu taśmę przyczepię, przyczepną, tak jakbym miała dwustronną. Widzicie, jak to zrobić? Po prostu z jednej i z drugiej strony zwinąć, zwinąć tak, tak do siebie, jak, jakby te, tym klejem do środka. To z jednej i z drugiej strony się wtedy klei, tak? I przyczepić do tego. To się teraz klei. Widzicie? Już mamy fajnego kurczaczka zrobionego. Takiego kurczaczka fajnego zrobionego. Zróbcie sobie takie kurczaczki, możecie wstawić, możecie to do wazoniku yy, i to będzie bardzo fajnie wyglądało. Ja Wam pokażę, jak to teraz będzie tutaj wyglądało. Wstawione do wazoniku. <laughs> Nasz kurczaczek. A więc dobrej zabawy. Za chwileczkę wydrukujcie sobie ten szablon kurczaka. Ja Wam te szablony dałam i za chwileczkę zrobimy sobie malowanie. Zawsze zwykle kolorujecie kolorowanki kredkami. Tym razem pokolorujemy sobie zupełnie inaczej i za chwilkę zobaczycie, w jaki sposób. Więc do zobaczenia.